No witam, proszę Państwa, kłaniam się serdecznie. Jak na tradycję przystało, odpaliłem pod koniec tygodnia kamerę, żeby nagrać wideo na OnlyFans, na kanał Pewniaczki. Ale tym razem zaczniemy nietypowo, bo nie od typów, a od konkursu. A mianowicie firma Betfan, czyli partner tego materiału, postanowił zorganizować konkurs, w którym należy wytypować poprawny wynik spotkania Tottenham-Manchester City. Dla 5 najszybszych osób będą nagrody w postaci 30-złotowego bonusu. Zapraszam do komentarzy, a tymczasem przejdźmy do moich typów. Sobota, 20:45, włoska Serie A. Sassuolo, Atalanta. Na ostatnie 12 pojedynków pomiędzy tymi zespołami mieliśmy 11 razy over. O matko, jak tam będą strzelać, niczym El Mariachi, dziurawiąc całą zgraję bandziorów Buccio. Over 2,5. No i przenosimy się do Anglii, bo przecież weekend bez Premier League to nie weekend. Wolverhampton, Liverpool. Niecałe 3 tygodnie temu oba zespoły miały okazję spotkać się w ramach angielskiej FA Cup. Wtedy drugi garnitur Liverpoolu zwyciężył 1-0. W angielskiej Premier League pojawią się pewnie w białym i lakierkach i powtórzą wyczyn sprzed 3 tygodni i również zwyciężą z Wilkami. Ile można tracić punkt? Dwójka. Zostajemy w angielskiej Premier League i przechodzimy do konkursowego spotkania, czyli pojedynku pomiędzy Tottenhamem a Manchesterem City. Jako wielki fan Premier League miałem okazję oglądać kilka meczów Tottenhamu i grają strasznie niemrawo, co akurat fana Arsenalu bardzo cieszy. Natomiast mają większy problem. Przyjeżdża do nich Manchester City z tym norweskim potworem Erlingiem Haalandem. Sniper Citizens ma obecnie 4 gole więcej niż cały zespół Tottenhamu w bieżącym sezonie. Nie widzę tam nic innego jak zwycięstwo Manchesteru City. Czysta dwójka. No i wisienka na torcie. Najlepsza liga w Europie, polska ekstraklasa. Pogoń Szczecin, Śląsk Wrocław. Oba zespoły rozstrzelane. Tylko że Pogoń w ofensywie, a Śląsk w defensywie. Portowcy czują niedosyt po spotkaniu w Łodzi, gdzie stracili 3 punkty w 99 minucie i na pewno będą chcieli sobie to zrekompensować z drużyną Śląska Wrocław. Czysta jedynka. No i to by było na tyle. A w gwoli przypomnienia, kto nie ma konta na Betfan, może je założyć z linku w opisie filmu. Przy rejestracji Betfan daje bonus 200% od pierwszego depozytu do 300 zł. Yo!